Dobra. Chyba jesteśmy live, Tomek.
Zobacz na YouTubie.
Sprawdź, no. <clears throat> Jesteśmy live?
My mom is kinda homeless.
Bro, what the fuck? Serio? Matka była dla ciebie niemiła przecież.
Mm, Były spacje.
Co?
Oj, e, wróć. Tam pisało, czy chce, chodzi ci o. Czy chodzi ci o, widzisz to? Po lewej.
Nie, to nie to.
No. Kliknij to. Okej.
Jest!
Jest niby.
<laughs> Ale opóźnienie.
To wyłącz to, bo ci będzie komputer lagował.
No. Dobra, mamy to. Jest e, online. Witam was, widzowie! Witam. Ale patrzcie, ile osób to ogląda.
Witamy.
Totalnie zero osób. Naprawdę, duża liczba, nie? Bardzo duża liczba.
No. Bardzo.
No. Bardzo duża liczba to ogląda. O, za chwilę El Clasico. Ja piszę, że o sześć... Tomek, możliwe, że to się zaczyna o, sześć... o piętnastej dziesięć, że oni zaczynają się ten... E, ten... Zaczynają się... E, no studio...
Studio. Studio.
A, no studio jest. jest. Będzie studio, będą się jeszcze rozgrzewać pewnie. No.
No, szesnasta piętnaście zaczynają.
No właśnie. <clears throat> Widzowie, właśnie mi wysłano, jaka będzie jedenastka. Ja wam opowiem, jaka będzie jedenastka dziś. Okej, czekaj, musimy się wczytać.
Na bramce Wojciech Szczęsny, lewa obrona yy, Balde, środkowy obroń, lewy środkowy obrońca Cubarsi, prawy środkowy, Kub, e, prawy środkowy obrońca Eric Garcia, prawy obrońca Koundé, na, na, pomoc, na pomocy Pedri i Frenkie de Jong i, Fe, i Fermin, a na ataku Ferran Torres, Marcus Rashford i Lamine Yamal. Więc będzie mocny, mocny mecz. Podobno za trzydzieści minut będą live.
No.
To jest dziwne. Ehm, dobra. Chyba, nie wiem, dawaj Fortnite może jeszcze szybko. Zagramy.
Fortnite?
No, Fortnite.
Okej.
Czekaj, ja sprawdzę, czy rematch mi się... Nie, nie załadował mi się. Okej. To dawaj zagramy Fortnite.
Jak masz jakąś aktu- aktualizację na Epic Games, to nie jest Fortnite, to wyłącz to. Bo to ci zwalnia tempo rematch. Zobacz, czy na Epic Games będziesz miał coś. A, aktualizacja Epic Games jeszcze masz.
No nie! Dobra, to nie to.
Nie, ale to nie trwa długo. Musisz to zrobić, znaczy nawet nie łączysz Fortnite'a.
Mhm.
Ale to nie powinno trwać długo. To jest tylko aktuali- aktualizacja launchera.
No.